Hi, I'm Dora. A to jest moja mama.
Hi!
Jedziemy do wielkiego miasta, żeby pobawić się w wesołym miasteczku. Carnival. Pojedziesz z nami? Super!
Ale jak dojechać do wesołego miasteczka w wielkim mieście?
Co mówi mapa? Według mapy najpierw musimy minąć kaczuszki, a później przejechać przez tory i przez most. I już będziemy w wesołym miasteczku w wielkim mieście.
Wsiadaj, Doro, jedziemy.
Dobrze, mamo. Let's go! Zapnijmy pasy, żeby nic nam się nie stało. Zobacz! Kaczuszki! Baby ducks!
Kaczuszki tarasują drogę.
Musimy zaprowadzić każdą kaczuszkę do mamy, żeby odblokować drogę. Kliknij na kaczuszkę, a potem na mamę, która do niej pasuje. Fantastic! Doskonale ci idzie. Świetnie! Kliknij na kaczuszkę, a potem na mamę, która do niej pasuje. Kaczuszki zeszły z drogi. Możemy jechać.
Zobacz, pociąg blokuje przejazd.
To Blue. Zgubił swoje balony. Balloons. Pomóżmy mu odzyskać balony, które wiózł do wesołego miasteczka. Na każdym wagonie Blue jest liczba. Umieść właściwą liczbę balonów w każdym wagonie. Dodawaj dalej. Świetnie dodajesz. Dodaj więcej balonów. Świetnie liczysz. Licz dalej. Mamy wszystkie balony. Możemy jechać.
Popatrz, Doro, most jest uszkodzony.
Musimy naprawić most, bridge, żeby przejechać. Ułóż elementy według wskazówek na znaku. Znasz się na znakach. Doskonale! Ułóż elementy według wskazówek na znaku. Spróbuj jeszcze raz. Próbuj dalej. Świetnie ci idzie. Znasz się na znakach. Udało się! Możemy przejechać.
Czerwone światło, red light. Musimy się zatrzymać.
Ojej, chyba słyszę rabusia. Ojej! Rabuś zwędził nam opony. Kliknij na każdą znalezioną oponę. Jedna opona. One tire. Dwie opony. Two tires. Trzy opony. Three tires. Cztery opony. Four tires.
No nie!
Udało się! Mamy wszystkie opony. Możemy jechać do wesołego miasteczka. Udało się! Dziękuję, że pomogłeś nam dotrzeć do wesołego miasteczka.
Fantastic!